Staliśmy się naprawdę nowoczesną instytucją, instytucją nastawioną na klienta. Większość spraw jesteśmy w stanie ogarnąć elektronicznie, nie wychodząc z domu. Każdy z naszych klientów może złożyć każdy jeden wniosek w formie elektronicznej. Natomiast my jako zakład też nie, nie od, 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 odłączamy się od osób, które chcą złożyć dokumenty w formie papierowej. Mają taką możliwość, mogą, mogą z niej skorzystać normalnie, przychodząc do najbliższej placówki zusu, składając określony wniosek. Bardzo dużo rzeczy jest przed nami. Podczas ostatnich, ostatniego kryzysu chorobowego COVID dziewiętnaście realizowaliśmy zadanie związane z tarczą antykryzysową. Wnioski były składane w formie elektronicznej, czyli klienci nie musieli fizycznie pojawić się, ale mogli to złożyć drogą internetową. Realizujemy również wcześniejszy projekt pięćset plus, osiemset plus, dwa, trzy kliknięcia, wniosek jest widoczny w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Bon turystyczny też był realizowany dla, dla, dla dzieci w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych i też kilka ruchów, kilka kliknięć. Na samym początku, jeśli była wprowadzona reforma e, ubezpieczeń społecznych, to takim punktem wyjścia była cyfryzacja zusu. Cyfryzacja zusu polegająca na udostępnieniu informacji płatnikom składek. To płatnicy składek jako pierwsi weszli w tą wymianę informacji pomiędzy Zakładem Ubezpieczeń Społecznych a prywatnymi przedsiębiorcami. To oni mają pie- mieli pierwsi dostęp do elektronicznego zusu. Aczkolwiek należy też powiedzieć, jeśli były tworzone w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku konta, bo też trzeba powiedzieć, że była reforma dotycząca kont ubezpieczonych, to również ubezpieczeni mają dostęp do kont, do pełnej informacji, która znajduje się na ich indywidualnych kontach emerytalnych, czy na subkoncie, czy na innych ważnych e, rzeczach. To poprzez platformę ZUS można również podglądnąć inne instytucje, wysokość składek, e, chorobowych, innych rzeczy. To lekarze orzecznicy, nie tylko orzecznicy, ale zwykli lekarze, którzy wystawiają zwolnienia lekarskie, też wystawiają je w formie elektronicznej. No i trzeba powiedzieć wprost, no, skończyło się, że ubezpieczony musi z tym zwolnieniem lekarskim pójść do zakładu pracy, dostarczyć go do zakładu pracy, a lekarz musiał przyjechać i do zusu złożyć ten dokument. Elektronizacja to również ułatwienie, ułatwienie i jeszcze raz ułatwienie. Przed Zakładem Ubezpieczeń Społecznych jest jeszcze wiele rzeczy do zrealizowania. Wiele rzeczy mamy do zrealizowania. Wystarczy powiedzieć o programie Aktywny Rodzic. Też w formie elektronicznej są wnioski przyjmowane.
Kolejne wnioski, które, które będą mogli złożyć płatnicy składek, dotyczą wakacji składkowej ZUS. To jest wielki program, który rusza od pierwszego, pierwszego listopada. Tak zwane wakacje składkowe będą uprawniać przedsiębiorców do odroczenia, unieważnienia w czasie pewnych rzeczy. To będzie refundowane przez budżet państwa, ta składka, a ten przedsiębiorca będzie mógł już w miesiącu grudniu skorzystać z pierwszej, z pierwszej e, takiej, takiej sytuacji, której wcześniej nie miało miejsca. Natomiast e, w miesiącu grudniu będzie mógł złożyć już kolejny wniosek na kolejny rok, a w tym roku będzie to styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Czyli teoretycznie firma budowlana, która w tym czasie ma, można powiedzieć, martwy sezon, będzie mogła skorzystać z tych wakacji składkowych. Ale to nie tylko firmy budowlane, tylko firmy, które mają określone trudności. Mają określone trudności. Kolejny też taki wielki projekt dotyczy rent wdowich. I to jest bardzo duże wyzwanie, które stoi przed Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Szacujemy, że w całej Polsce jest ponad dwa miliony wniosków, które będą musiały zostać obsłużone. Liczymy, że trzydzieści procent tych wniosków zostanie obsłużonych przez automaty, czyli przez tą innowacyjną technikę, która tak mocno jest w tej chwili promowana i jest, można powiedzieć, skuteczną techniką. Natomiast pozostałe wnioski muszą zostać obsłużone fizycznie przez pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Pierwsze wnioski, tak jak powiedziałem na wstępie, będą składane od nowego roku, od pierwszego stycznia, a pierwsze wypłaty będą dokonywane na przełomie lipca i, i sierpnia. Myślę, że tutaj Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypełni swoją misję, tak jak przez blisko dziewięćdziesiąt lat wypełniał zadania, które były nałożone. No i zawsze, można powiedzieć, w stu procentach wykonał to zadanie. No i zameldujemy, że stanęliśmy na wysokości zadania i te zadania zostały wykonane. Zakład Ubezpieczeń Społecznych na przestrzeni tych trzydziestu lat nie usłyszeliśmy o żadnym cyberataku, nie słyszeliśmy o żadnym skradzeniu, wykradzeniu tych danych, więc my nasze zabezpieczenia mamy na bardzo wysokim poziomie. Na temat e, zabezpieczeń nie będę się wypowiadał z uwagi na to, że pewne osoby mogą, e, mogą uprzedzić pewne fakty, ale chcę powiedzieć ze całą stanowczością, e, badamy, weryfikujemy i jesteśmy gotowi na pewne niepożądane e, działania. Cyberbezpieczeństwo jest u nas na bardzo wysokim poziomie. Natomiast ataki, jak w każdej firmie, zgadza, zdarzają się, ale jesteśmy na to przygotowani, żeby sobie z tymi atakami poradzić. Dobro ubezpieczonych klientów jest najważniejsze i będziemy dążyć do tego, aby ich dane w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych były i są bardzo bezpieczne. Tak bym to powiedział.